Witam Was, moi drodzy, na kanale. Przed chwilą na tych łąkach pod nogami znalazłem modliszkę zieloną, troszkę mniejszą niż zielony konik polny. I muszę Wam powiedzieć, na razie mam ją w worku foliowym, potem włożę ją do słoika, aby ją dokładnie oglądnąć. Ale muszę Wam powiedzieć, że ona próbuje się uwolnić, próbuje być wolnym stworzeniem, próbuje żyć na wolności. A jakże głupi jest człowiek, który jest zniewolony przez telefony komórkowe, informacje tego świata, ducha tego świata, moc tego świata, chwałę tego świata, systemy tego świata i jest na smyczy tego wszystkiego, jest w niewoli, moi drodzy, i nie szuka Chrystusa Jezusa, aby Chrystus, Bóg, mógł wyzwolić, uwolnić takiego człowieka i wypuścić na wolność jako nowe stworzenie w Chrystusie Jezusie.